Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW, oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną mamy bardzo fajną propozycję, być może właśnie dla Ciebie na ten sezon 2025, który już lada moment się rozpocznie. Słuchajcie, Kawasaki Vulcan 650 to jest motocykl, ja bym go nazwał jako taki chopper naszych czasów, czyli generalnie wygląd choppera, ale jednocześnie zrobiony na takiego troszeczkę nowocześniejszy styl, czyli już chromy zostały zastąpione czarnym matem, czyli tak troszeczkę wchodzimy w taki gangsterski klimacik. No ale oczywiście dodatkowo systemy, których brakowało w motocyklach starszej daty. Oczywiście już jest wtrysk, więc takie wszystkie bolączki takich starszych chopperów, cruiserów zostały tutaj zastąpione już ówczesną technologią. No a na pokładzie mamy bardzo, ale to bardzo udany silnik, praktycznie żywcem wyjęty z Kawasaki Z650, czyli jednego z tych modeli motocykli, które uchodzą za te bardzo, bardzo, bardzo mało awaryjne. Więc naprawdę dostajemy motocykl, który no, siedzimy bardzo niziutko, jak w takim typowym chopperze, cruiserze. Jednocześnie mamy bardzo fajnej technologii w motocyklu, która ułatwia nam codzienne użytkowanie. No i bardzo fajny wygląd. Jednocześnie to jest motocykl, który no już się fajnie odpycha, no bo mamy tutaj na pokładzie troszeczkę ponad 60 koni mechanicznych, ale jednocześnie waga tego motocykla jest na tyle przyjemna, że można fajnie z nim operować i stricte w takim cyklu miejskim, więc bardzo fajna propozycja. Ja bym powiedział, że na start, ale też dla kogoś, kto po prostu przesiada się po wielu latach albo po prostu przesiada się ze 125, naprawdę na tym już macie dużo więcej no, do powiedzenia, naprawdę to już można już fajnie też tym motocyklem przycisnąć. No ale jednocześnie już macie troszeczkę pewniejszy wjazd w te motocykle, no bo zawsze już mamy ABS na pokładzie, zawsze już mamy troszeczkę tej, tak jak mówię, tej technologii. Fajny, bardzo fajny motocykl. Zapraszam serdecznie, tym bardziej, że motocykl, który stoi za mną, to jest motocykl z 2023 roku z przebiegiem, słuchajcie, 1500 km, więc tak naprawdę jest to bardzo fajna alternatywa względem zakupu nowego. No bo jednak motocyklem dzisiaj uważacie, że to jest zupełnie wasz klimat, wasza kategoria, ale kto wie, co będzie za rok czy dwa, może wam się jednak zdanie zmieni i przesiądziecie się na coś innego. A tutaj, że tak powiem, z tej straty wartości, którą byście mieli kupując nowy motocykl, już z automatu się pozbędziecie. Więc fajna propozycja, zostań ze mną do końca, już Ci pokazuję, co za sztukę udało nam się dla Was dorwać. Sami Kawasaki Vulcan 650. Tak naprawdę Kawasaki Vulcan to jest nazwa znana już od wielu, wielu lat, no bo te motocykle o takiej nazwie wychodziły już no naprawdę kilkadziesiąt lat temu, można nawet powiedzieć. Ale tak naprawdę no, to jest tak naprawdę odświeżona wersja no po prostu wczesnego chopperka. No zobaczcie, mimo że tutaj macie styl już taki zdecydowanie nowocześniejszy, tak jak wspomniałem, chromy zostały zastąpione takimi elementami w czarnym macie, dodatkowo czarny połysk, jeszcze taki kolor bardzo nieoczywisty jak na Kawasaki, niebieski, ale powiem wam szczerze, no żywo bardzo fajne to robi wrażenie. No i tak naprawdę no, mamy motocykl, który no, wygląda wciąż niby jak chopper, ale taki naprawdę fajny, nowoczesny. Widać, że jest drogi relatywnie, jeżeli chodzi o taki pierwszy look na ten motocykl. Naprawdę pachnie takim dużo, dużo droższym motocyklem, no oczywiście pachnie nam takim Harley'em, za samym stylem, ale no jednak faktycznie to jest motocykl, który też budżetowo wychodzi całkiem przyjemnie, bo tutaj w tym przypadku mamy poniżej 300 tysięcy za motocykl, który jest z 2023 roku. No więc myślę, że jest to całkiem fajna propozycja. Tak jak mówię, bardzo niezawodny silnik, będzie tu klepać. Ja myślę, że 100 tysięcy kilometrów z tym motocyklem to zrobicie na wymianie samego, na samych wymianach oleju i takiej czystej eksploatacji, więc naprawdę potencjał jest ogromny. Ta sztuka też jest fajnie doposażona, bo mamy akcesoryjną szybę na pokładzie, oparcie pasażera, akcesoryjny układ wydechowy, który w końcu też uwalnia też ten silnik. Ten motocykl brzmi, jak powinien brzmieć, no bo to jest jednak wygląd takiego motocykla, który musi też mieć swój dźwięk. Nie mamy no niestety silnika w układzie V, więc musimy, że tak powiem, sobie radzić. No i tutaj za sprawą akcesoryjnego układu wydechowego z karbonową końcówką, no ten dźwięk się zrobił taki naprawdę bardzo rasowy. Oczywiście też jest szansa wygłuszenia. Teraz mamy pełny dźwięk, taki bardzo mocny, basowy. Wystarczy włożyć wkładkę, którą Wam dajemy i ten motocykl zaczyna już brzmieć no zdecydowanie bliżej seryjnego. No ale myślę, że to też poprawiło troszeczkę design tego motocykla. Znowu dodało takiego agresywnego pazura, no bo ten fabryczny układ wydechowy no ani nie brzmi, ani nie wygląda. No i zobaczcie, no z tej perspektywy bardzo fajny, zdrowy motocykl. Słuchajcie, tak jak Wam wspomniałem, 2023 rok, więc mamy tu do czynienia z bardzo świeżym motocyklem i to widać. Tak naprawdę wszystkie podzespoły, zobaczcie, tarcze, zaciski, nawet chociażby obręcze, amortyzator, sam silnik, klatka, siedzenie, lakier. No widać w tym motocyklu, że to jest motocykl, który no nie ma przebiegu. 1500 km, zobaczcie, nawet na oponach, czy z przodu, czy z tyłu, macie jeszcze ten pasek od nowości, więc eksploatacyjnie nic. Tak naprawdę jest tam chyba jakaś faktura na 1000 km. Ten motocykl miał taki typowy serwis w Kawasaki, można powiedzieć, no pierwszy serwis gwarancyjny, więc olej tam był wymieniony, więc macie zrobione 500 km na tym oleju, ale olej jest żółciusieńki, więc naprawdę do zostawienia. O, jeszcze z dodatków macie osłonę chłodnicy z takim logiem Vulcan. To tak gwoli, że tak powiem, przypomnienia. No więc motocykl macie gotowy do drogi tak naprawdę od zaraz. Kupujecie, wsiadacie, motocykl zarejestrowany, ubezpieczony, ważne ubezpieczenie, ważny przegląd, wszystko Sikala do niego oczywiście oryginalna instrukcja obsługi. Przegląd ważny do 2027 roku, ubezpieczenie też ważne cały rok, więc to macie ogarnięte. No i co? Tak naprawdę motocykl z takiej strony stricte pedantycznej, wizualnej myślę, że też wygląda spoko. Ma jakieś takie drobne, że tak powiem, historie. Na lewej stronie widzę, że komuś się chyba raz na samym początku przewrócił. Mamy tutaj delikatne obdarcie na samej takiej, o, czapku plastikowym. Minimalna rysa na klamce, minimalna rysa na ciężarku i chyba gdzieś jeszcze, o, tutaj na tym plastikowym elemencie, więc jakieś takie drobniusieńki ślad, no ale uważam, że to jest taka rysa na szkle. A tutaj jeszcze mamy element, który jest także w oryginalnym lakierze, ale chyba od, nie wiem, no może trochę i paliwa, że tak powiem, komuś się to wylało i delikatnie podniósł się tutaj lakier. To są takie, słuchajcie, niuansiki drobne, naprawdę uważam, że to jest wciąż bardzo ładnie prezentujący się motocykl. Zapraszam Was generalnie na żywo, żeby zobaczyć to na żywo, ocenić to samemu. Będziecie mogli przysiąść się do tego motocykla, przejechać się nawet nim, więc ja Was od siebie zapraszam. Oczywiście rama, zawieszenie, felgi, to wszystko jest prościzna. Można śmiało się przejechać, puścić kierownicę, więc tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń.
No ale w razie W, gdybyście jednak nie chcieli do nas przyjeżdżać, bo nie wiem, bo nie macie czasu, nie macie chęci, nie macie transportu, to też możecie do nas zadzwonić, zapytać, ile kosztowałby dowóz tego motocykla pod wasz dom. No i my tak naprawdę przywozimy wam ten motocykl, z góry płacicie za sam transport, my wam go przywozimy, oglądacie go sobie na miejscu, jak wam się podoba, dopiero wtedy za niego płacicie. Jak wam się nie spodoba, w co wątpię, ale gdyby, no to też nie jest tak, że wykupiliście kota w worku, wy zawsze możecie zrezygnować, my wtedy wracamy do siebie, a wy tylko tyle to straciliście koszt dojazdu, a my, że tak powiem, no po prostu trochę czasu, ale jakby na dzień dzisiejszy jest to najpopularniejsza forma sprzedaży w MotoRW. Myślę, że wy także z takiej opcji będziecie zadowoleni. No i co, może to jest właśnie motocykl, z którym zaczniecie ten sezon 2025. Zapraszam Was, że tak powiem, jeszcze raz do nas na miejsce. W tym samym czasie przekręcam kluczyk. Zobaczcie, tak jak Wam wspomniałem, troszeczkę tej technologii. No niestety, ona po części zabija motocykle, ale z drugiej strony jest bardzo też przydatna niejednokrotnie. Słuchajcie, no jednak mamy wtrysk, mamy wskaźnik biegów, więc no to są już rzeczy, które po prostu no, w motocyklu starszej daty nie istnieją. No tutaj mimo, że motocykl wygląda jak taki klasyczny, no to jednak ta technologia poprawia. No i bezpieczeństwo w postaci systemu ABS na oba koła. Mimo wszystko, choćby ktoś nie wiadomo jaki doświadczony był, zawsze ten hebel można wcisnąć, no bo jak jedziecie rano do pracy, świeci słońce, fajnie, ale jak wracacie, może padać już deszcz i zawsze ta dodatkowa siła hamowania się przyda. Kluczyk przekręcony, klikam sobie zapłon. No i sami słyszycie, teraz jest echo pewnie tutaj po pomieszczenie, ale no ten wydech robi robotę. Zobaczcie, fajne zegary w kolorze. No jest tu burza. No powiem szczerze, pracuję tak jak taki rasowy Intruder 1800, naprawdę nie, wcale się nie pomyliłem, brzmi to bardzo hardkorowo. Tak jak wspomniałem, oczywiście to jest pełna jego głośność, jeżeli komuś byłoby to za dużo, to zawsze można po prostu włożyć tą wkładkę wygłuszającą i przycho, i będzie dużo, dużo ciszej, ale no dla tych, którzy lubią troszeczkę się wyróżnić, no i też podnieść sobie wrażenia z jazdy, no bo nie ukrywajmy, że zawsze troszeczkę wydaje się, że jest szybciej, no i też troszeczkę może i bezpieczniej, no bo zawsze najpierw nas usłyszą, potem nas zobaczą. Po więcej informacji łapcie za telefon, jesteśmy po drugiej stronie, lewa w górę, wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. No i słuchaj, nie ma co zwlekać, bo ten sezon zaraz będzie, a motocykl w garażu stać powinien. Lewa w górę, siemanko, hej!